Co?
Mięsożerne.
To na pewno nie są rola, rola.
Patrz! Mięsożerne! Nogi! A w co się napakowaliśmy w te dinozaury?
No. To jest e eotyran. Eotyran.
Co?
Eotyran.
Ale same mięsożerne.
Mięsożerne.
Znalezione w obszarach leśnych Europy.
A tamte czarne, Adrian, dalej.
Wielka Brytania.
Tam dalej jakie czarne, widzisz? Patrz.
Wielka Brytania?
Aha.
Tak.
On jest mięsożerny.
Tam dalej jakie są te te.
O!
Mięsożerny, tak.
A ja! No nie, w brudy się napakowaliśmy.
Brudy?
Hej, a te?
Ale...
O, te już są ładniejsze.
Co?
Nie, bo ja...
Ty się na pewno boję.
Ja mam te z, włos, z włosami.
Te masz?
Z włosami.
A co, jak one się nazywają?
Nanotyra.
Nanotyran to jest? No to zaraz zobaczymy, czy...
A tam jeszcze popatrz.
Widać, że mięsożerny.
Gdzie?
Tam! Koło tych czarnych.
A to jakie to są?
Mięsożerne.
No dobra, ale jak się nazywają?
Nie wiem.
Ale mają śmieszne ogony.
No. Widać, że mięsożerne.
A wiesz co to jest, Adrian? Utahraptor.
Ale milutki. On jest miły.
Tak. Uwielbia różowy, jeść różowy kolor.
Utara.
Ej, tamte jeszcze chcę sprawdzić.
Co to jest tam?
Dobra, to na pewno jest rodzina T-Rexa.
Ja cię.
Dwa T-Rexy.
Co to jest?
Dwa T-Rexy. Dwa T-Rexy.
Pokaż.
Padłeś z wrażenia.
Padłeś, pokaż go, padł z wrażenia.
Padł z wrażenia.
T-Rex.
Ale numer, patrz
Ale
Ale Tirus,
jaki.
naprawdę to jest T-Rex.
ale Tirus.
No. Tak.
T-Rex.
Idziemy go zobaczyć z bliska.
Teraz, teraz idziemy na moje.
Czekaj.
Eee, gdzie on idzie?
No tam idziemy zobaczyć. Co to jest, Adrian? Al. Al.
Ale chyba sobie Alu.
Albertozaur.
Albert. Albertozaurki.
Alberto Zaurki.
Albertozaur. Hej, a patrzcie na tego.
A to te, cośmy na filmie widzieli. Jak to jest długi pazur? Wielki pazur.
Tak!
Jak on się nazywał inaczej?
Drugi pazur! Wielki pazur.
Wielki pazur.
Wielki pazur.
Terry, Terry, tak? Jak, jak to była ten?
Dinozaur.
Właśnie.
Te dinozaur.
Therizinozaur, tak.
No myśmy je na filmie widzieli, nie?
Therizinozaur. Ale.
No, bardzo straszny. Chodźmy, chodźmy sobie coś zamówić.
A co ty chcesz sobie zamówić, kiełbasa?
Żarne, ale wszystko żarne.
Że co? Loda?
To później
Ojej.
Tam jak potem wrócimy na ten.
przyjdziemy. Później przyjdziemy, coś zjemy, spokojnie, dzieciaki.
Chodźcie.
Na razie
Nie.
Zjemy później.
loda nie.
To idziemy nawet jeść.
Triceratops.
To taki sam jak i twój. Bułkę chcesz?
Nie chcę.
Patrz, jak tam atakuje.
Co pić? Soczku.
Wodę. Wodę chcesz?
Tak.
Wróć się, wróć się.
Ale ogromny, ja się.
Wodę.
Ty, patrz.